Kamerzysty na kamerzysta kropka store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Mordeczki, z tej strony Vlogmen. Jeżeli klikniecie taki sam czerwony przycisk i widzicie na moim paluszku tam na dole, aby dołączyć do naszego kanału, do naszej ekipy, która się coraz częściej, coraz więcej, w większej ilości oczywiście rozwija. I wszedłem tutaj nie bez powodu, gdyż przede mną stoi w sumie Camaro. I to nie byle jakie Camaro, bo Camaro chyba w wersji S S, ale pewności nie mam. Nie wiem, po co wam to chcę pokazać, skoro nie mam do tego kluczyków, ale tak was chciałem tylko poinformować, ale całkiem ładne jest. W sensie nie będę, znaczy, to jest auto mojego znajomego, ale kluczyków nie wziąłem. Jestem inteligentna, nie chcę się do niego iść. Czyli jakby nie pokażę wam go na razie, w sensie później być może. Zobaczymy w trakcie filmu. <laughs> Ile w ogóle będzie ucinek tego filmu, to nie wiem. Serio. Nie wiem. Dobra, nieważne, to taka rozkmina moja. W ogóle tu mam takie fajne dźwięki chuchania psów, ptaków, tak, psów, tak. Widzieliście kiedyś psa, który chucha? Nie, ja widziałem kota, który chucha. Cii, nic nie mówiłem. Widzicie, to jestem nowy ja. Czuję się orzeźwiony, nie no, żartuję. Chodzi o to, jeżeli chodzi z tym kanałem, czy jak ja powiedziałem, że kończę z kanałem, koniec kanału Vlogmen, tak się ten film nazywał, tak? Nie ma teraz ani jednego filmu, w którym był mój montażysta. Stary, dobry montażysta. Nie montuję już filmów, to jest film, w którym was chciałem poinformować, dlaczego nie montuję filmów i dlaczego raczej już nie będzie montował filmów. Zacznijmy od rzeczy numer jeden. Czemu nie montuję filmów? Montażysta nie montuje filmów z jednego powodu, że po prostu, po pierwsze, rzecz numer jeden, pokłóciłem się z nim o to, że to była, no może nie kłótnia, nie chciałem tego mówić publicznie, dlatego do nikogo, nikomu tego nie mówiłem, ale zakończyliśmy współpracę z powodów pieniężnych, bo okazało się, że on chce ode mnie, żebym mu dał pieniądze, a ja z nim nie podpisałem ani kontraktu, ani nic, więc wiecie, nie będę mu płacił za coś, czego nie muszę mu płacić. Mogę, mógłbym was tutaj wyświetlić wiadomości, które mi napisał. Może tu będziecie mieli, nie wiem, nie obiecuję. Za nami jest taki ładny zachód słońca, jakbyście widzieli, o tu. Tam gdzieś mamy zachód słońca, taki ładny, pada idealnie za mną, to tak fajnie wygląda. No ale Wracając do meritum odcinka. Rzecz numer jeden, o której wam chciałem was poinformować, to jest y, fakt, że nie będzie już nigdy montował na tym kanale, bo się pokłóciłem z nim wam, z nim. Jeżeli pamiętacie, nie wiem, czy już ktoś go pamięta, czy nie. Kilka filmów jest już na niepublicznym, także są już niepubliczne filmy. Film się nazywał chyba Sprostowanie, jeżeli się dużo nie mylę, i sprawa z tamtym filmem była taka. Ktoś nad tym, nad, pod tym filmem napisał, że kłamie. No, jakby to wam powiedzieć ładnie, no nie kłamie, jakby ja powiedziałem prawdę, tak, tak jak było tak naprawdę. Czemu nie stworzyłem serwera? Czemu wam go obiecałem, bo myślałem, że wiecie, że rodzice mi na to pozwolą, że wiecie, co nie? No, że będę mógł, mógł. Myślałem także, że tutaj jest P S C, czyli coś takiego jak PaySafeCard, który jest w Polsce, prawda? Niestety się pomyliłem i nie było czegoś takiego, przez co nie mogłem wam... No co, tak naprawdę nie mogłem wam jakby pokazać tego, zrobić tego serwera tak jak chciałem, ani nic. Starałem się wymyślić na każde sposoby. O tak, tak, Szymon, na... Nie, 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 mam nadzieję, że nie widać. Tak przechodzę, że widzę, że jest wszystko widoczne. Dobrze. No i ciężko mi to jest mówić, tak? Filmy montował dla mnie montażysta przez... Nie chcę wam mówić, zdradzać jego prawdziwego imienia ani nic. Yy, montował mi piosenki i filmy, tak? Zajmował się montażem wszystkiego. Nie montuję już z różnego typu powodów. Naprawdę dużych powodów, wiecie. Takich tam. Jestem w tym momencie przed, przed autem Camaro. Czy to jest Camaro w wersji S S? Nie. Aczkolwiek ma troszkę powymienianych wydech, wydech ma zmieniony. Z tego co widzę, ja wam powiem tak widokowo co widzę, w sensie może wam go później pokażę, ale na razie nie mam do niego kluczyków, więc wam nie pokażę. Może się nim przejedziemy, kto to wie. Yy, dobrze, ale wróćmy do meritum odcinka. Yy, to tak, w sumie to jedyne co tutaj widzę ze zmian takich, które nie ma normalnego Camaro, no to ma spoiler, ma zrobiony chyba dziesięć, dziesięć albo bodajże piętnaście tysięcy dolarów kosztuje. Chyba, tak mi się wydaje, nie jestem pewien. Yy, sam doklejka spoilera, tak? Później tak jest pod, jak macie tłumik, pod tłumikiem jest takie coś, jakby. To jest pewnie, może wam, dobra, to akurat wam mogę pokazać.
Tylko tak to nagraj, Szymon, żeby nie było widać tablic. No i dupa, przytnij tablicę. Się, się przytnie, nie będzie widać. E, są takie, widzieliście, pod tłumikiem. To chyba kosztuje w okolicach pięciu tysięcy. To nie jest drogie akurat. To jest chyba w wersji standardowej, nie jestem pewien. Ma przyciemniane szyby. No i ma taką jakby zamiast tylnej szyby, co jest chyba, nie wiem, czy w każdym Camaro jest. Znaczy ma jakby, <laughs> jak wam to wytłumaczyć? Ma tylnią szybę, tylko że ma takie zasłony koło tej tylnej szyby. Coś takiego, w sumie mogę wam pokazać. Widzicie, i koło tutaj, koło tej szyby tu macie takie jakby w sumie, no co to jest? No ciężko mi to wytłumaczyć. E, co to jest? <laughs> Jak wam to wytłumaczyć? Nie wiem. Takie zaślepki na szybę, coś takiego. Nie jestem pewien na sto procent, czy to są zaślepki na takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy to są zaślepki tak w ogóle. Ej, ale możecie mi powiedzieć, jak wam się podoba nowy teren. W sensie, być może tu będę częściej nagrywał filmy. Bo ostatnio tu jestem bardzo często, także mogę tu nagrywać. Ale to jest Camaro mojego jakby... To jest Camaro jakieś tam. Nie będę wam mówił, czyje to jest Camaro, ani nic, jest to Camaro, okej? Jeżeli będę widział jakieś inne auta, które są sportowe, egzotyczne, nieegzotyczne, tam różnego typu rodzaje, zaraz się wywrócę. Yy, dobra, nieważne. Nie chcę przeciągać tego filmu, żeby nie było, że jest znowuż za nudny. To w tym filmie w głównej mierze chodzi mi o to, że staram się zmienić takie jakby zmiany zewnętrzne. Chcę wam pokazać wszystko, jak to wygląda od mojej strony, jak ja to widzę, jak ja się czuję z tym, że na przykład osoba, która montowała dla mnie filmy przez pół roku, nie montuje nagle, bo się z nią pokłóciłem o jakąś głupotę, tak? Bogowie YouTube'a, nie zablokujcie filmu, proszę. Yy... Bez demonetyzacji, proszę, bo tak po gówno mam nagrywać film, za który nie będę zarabiał. Jakby... Ro- rozumiecie, o co mi chodzi, nie? <laughs> Tak średnio mi się opłaca nagrywać film, za którym nie zarobię, nie? <laughs> No ale wracając do odcinka, tak? Jeżeli byście chcieli więcej odcinków typu motoryzacyjnych, czyli na przykład tak jak jest to na kanale Motovlog, czyli motoryzacyjny Vlogmen, tak, bo to jest skrót, e, to nie, możecie, możecie zostawić po prostu łapeczkę albo mnie poinformować w komentarzu. Pisząc na przykład, chcemy więcej. O, patrzcie, jaki mam ładny zachód słońca. <laughs> Nie, nie nagrywaj tych tablic, no. Tam jest słońce. Oj, chyba tak widać, jak chciałem to zrobić. Dobra, pięknie, nieważne. Wiecie, o co mi chodzi. Eee, wracając dalej do Tematu, który cały czas, o, w ogóle dalej stoi to Camaro <laughs> przede mną. No już nieważne z tym Camaro, no. Mogę nagrywać dla was więcej motoryzacyjnych filmów, typu na przykład, nie wiem, jak ostatnio była Acura, to mogę dla was nagrać z Toyotą z dwa tysiące siódmego roku lub z Jeepem Grand Cherokee z dwa tysiące szesnastego roku. Mogę pokazać auto, jakie mogę z wami nagrać wam. I poczekajcie, jeszcze mam chyba jeszcze mam Toyotę Corollę z, dwa, z dwa tysiące piątego albo szóstego, coś takiego w tym roku. I Hyundai'a dwa tysiące trzynaście. Elantra. No, możecie sobie zobaczyć, chyba w tań, nie wiem, chyba chodzi w granicach. W Stanach chcecie kupić w granicach pięciu do ośmiu tysięcy, jakoś, no tak, zależy w jakim, wiecie, zależy od stanu, co nie? Użytku. Aczkolwiek tak, w takich granicach jesteście w stanie go kupić. To możecie pisać w komentarzach, co chcecie, żebym częściej, żebym na przykład z wami nagrać wam odcinek, bo nie wiem. I no co? Chyba się z wami będę powoli żegnał, żeby nie przedłużać już filmu. Tak by the way, to w sumie przedłużyłem go o dziesięć minut, jakby to miał film, film być, który trwa pięć minut. Trwa dziesięć. Ej, <laughs> proszę was, żeby nie było widać tyle tablic, jakby. Bo życzę sobie wtedy, możecie mi pożyczyć powodzenia, ile miałem montować, ile... Jak to zrobię, to możecie mi pożyczyć powodzenia ile razy. Ej, ale żeby mnie ktoś nie pozwał za prawa autorskie. Pamiętacie tego ostatniego live'a, tego pierwszego czy drugiego, którego nagrałem? Chyba pierwszego. Co puszczałem wam muzykę jakąś tam w tle, chyba Kubańczyka czy kogoś takiego. To rozumiecie to, że mnie pozwoli za prawa autorskie? <laughs> Ja tu wam chyba wlepię. Postaram się wam tu zdjęcie wlepić. No i co? Chyba się będziemy już powoli żegnać, bo nie ma co przedłużać tego filmu. No i co? Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Taki sam guzik tam na dole. I tyle. Siema.